No jest to problem i prawda, że wody, z których korzystamy, zresztą nie tylko my, tylko wszystkie generalnie wody powierzchniowe w Polsce są zanieczyszczone i tutaj te raporty podawane przez Wojewódzkie Inspektoraty Ochrony Środowiska czy Wody Polskie, które mówią o w jakim stopniu realizujemy ramową dyrektywę wodną, mówią, że te stany ekologiczne wód powierzchniowych są kiepskie. Natomiast tutaj z ratunkiem przychodzą potężne technologie. My w ostatnich kilkudziesięciu latach zmodernizowaliśmy nasze procesy technologiczne, wprowadziliśmy najnowocześniejsze rozwiązania i wszystkie procesy jednostkowe, które są dedykowane do usuwania poszczególnych rodzajów zanieczyszczeń i wszystkim tym, całym tym potencjałem my dysponujemy, czyli pomimo tego, że pewnego rodzaju zanieczyszczenia w wodzie, którą pobieramy ze środowiska, się znajdują, my jesteśmy je w stanie skutecznie wyeliminować w procesie uzdatniania. Oczywiście, i to jest ważna informacja dla wszystkich użytkowników i odbiorców naszej wody, że woda krakowska pomimo czy w związku z tym, że spełnia wszystkie wymagania, jest naprawdę bezpieczna dla zdrowia, to dodatkowo zawiera niebagatelne ilości minerałów, bardzo ważnych pierwiastków, tak zwanych biopierwiastków, wapń, magnez, tutaj w szczególności należy wymienić, ale również twardość wody, która czasami jest odbierana negatywnie przez konsumentów, no bo powoduje pewnego rodzaju problemy użytkowe, no choćby nawet kamień w czajniczku. Nie zdajemy sobie sprawy, jak bezcenne te minerały są dla naszego zdrowia i jakim dobrodziejstwem jest ta woda kranowa, która w cenie kilkaset razy niższej niż woda w butelce zawiera to samo albo nawet więcej niż tych minerałów niż woda butelkowa, nie jedna woda butelkowa.